Witajcie moi kochani Lego fani. W tym materiale pokażę Wam zawartość paczki, którą otrzymałem od NRGeek'a. Większość z Was pewnie wie, że niedawno wystąpiłem u niego w programie Poznajmy Innych i pod koniec naszej rozmowy nrgeek przygotował dla mnie prezent, z czego byłem naprawdę bardzo zaskoczony. Suweniry przyszły do mnie w takiej oto szarej kopercie. Niestety nie mogłem jej otworzyć przy Was, ponieważ Poczta Polska jak zwykle przysłała mi wyświechtaną paczkę z dymiącą dziurą, więc y, musiałem jak najszybciej sprawdzić, czy nic z niej nie wypadło. W środku znalazłem dwie figurki, długopis, gazetkę, broszurę oraz trzy pocztówki. Zaczniemy od figurki Boba Fetta, która pełni rolę breloczka. Boba Fett jest fikcyjną postacią ze świata Gwiezdnych Wojen. Jest najbardziej znanym i prawdopodobnie najlepszym łowcą nagród w galaktyce. A to dlatego, że jest zmodyfikowanym klonem Jango Fetta, który był przy okazji przybranym ojcem. Zawsze byłem ciekaw, czy jest możliwość wykręcenia tego srebrnego łańcuszka z główki figurki, tak aby figurka mogła służyć i do zabawy, a także do ozdobienia jakiejś makiety. Niestety albo stety łańcuszek trzyma się dość mocno. Zauważyłem także, że nóżki figurki są przymocowane. Niemniej jednak nie zamierzam go używać, nie chcę zniszczyć figurki. A drugi powód jest taki, że bardzo często gubię klucze, a więc ładny bryloczek do nich jest mi niepotrzebny. Teraz pokażę Wam najcenniejszą zdobycz. Według NRGeek'a tą figurkę posiada tylko mały odsetek ludzi. Jest to figurka z fabryki Lego, którą otrzymują jedynie osoby współpracujące z tą firmą. Według nadruku na torsiku wynika, że jest to pamiątka z wycieczki po hali produkcyjnej. Najbardziej zastanawia mnie kask, który ma na główce. Wygląda jak kask klona kawalerzysty z Gwiezdnych Wojen. Tyle, że bez szybki. Myślę, że ta figurka zajmie honorowe miejsce u mnie w pokoju. Stanie obok ekskluzywnego zestawu z serii The Lego Movie i koło kartki z podziękowaniami od firmy Warner Bros. Za pomoc przy promocji filmu. Nadszedł czas na magazyn The Brick, czyli po polsku cegła, ale w tym wypadku pewnie bardziej chodzi o klocek. Jest to magazyn wewnętrzny, który dostają jedynie pracownicy firmy Lego. Magazyn wydawany jest raz na rok, ta gazeta jest akurat z dwa tysiące dziesiątego roku. W środku jest bardzo dużo artykułów, ciekawostek, oczywiście wszystko w języku angielskim, także nie obejdzie się bez słownika.
Znalazłem też bardzo ciekawą rzecz, mianowicie mapę świata, na której są pokazane wszystkie biura sprzedaży, sklepy firmowe, fabryki oraz główna centrala, która jest w Danii. Bardzo ciekawy dodatek, super wykonany, przemyślany, jasny do zrozumienia. Widzę, że nawet na Hawajach w Honolulu firma ma swój sklep firmowy. Tutaj mamy ulotkę z fabryki Lego. W środku znajdziemy informacje o produkcji klocków Lego, o końcowym pakowaniu ich do pudełek. Z tyłu pokazana jest trasa wycieczki po fabryce oraz kilka ciekawostek związanych z klockami Lego. Oczywiście wszystko w języku angielskim. Dostałem jeszcze długopis z hotelu w Legolandzie. Długopis jest niebieski i tusz w nim także jest niebieski. Podczas wywiadu NRGeek opowiadał o pokojach hotelowych w Legolandzie i powiem wam, że po tym, co usłyszałem, mam straszną ochotę pojechać do Legolandu nie tylko dla atrakcji, ale właśnie także po to, aby przenocować w tym parku rozrywki. Co do długopisu mogę śmiało powiedzieć, że będzie to mój pierwszy długopis, o który będę dbał, którego nie będę międolił w rękach, którego nie będę gryzł. Będę go używał tylko w wyjątkowych sytuacjach. Na koniec zostawiłem trzy pocztówki. Jedna z nich jest już zapełniona, niestety wiadomość nie jest adresowana do mnie, za to dwie pozostałe pocztówki z Lego Universe są czyste. I wiecie co, tak sobie pomyślałem, z jednej strony te pocztówki są bardzo ładne, najchętniej włożyłbym je do klasera, odstawił na półkę, no i najprawdopodobniej bym o nich zapomniał. Gdybym otrzymał tylko te pocztówki od NRGeek'a, prawdopodobnie byłyby one dla mnie bardzo cenne. Gdybym kupił je w Legolandzie i to by była moja jedyna pamiątka z tego miejsca, także byłyby cenne. Gdyby ktoś wysłał mi tą pocztówkę z Legolandu, także byłaby to wspaniała pamiątka. Ale kiedy pocztówka jest pusta, to właściwie jest warta tyle, za ile się ją kupiło, bądź ile wyniósł koszt produkcji. A więc chciałbym zorganizować taki mini konkurs. Do wygrania pocztówka, w której skreślę parę słów do zwycięzcy. Mam dwie pocztówki, więc będzie dwóch zwycięzców. To, co musisz zrobić, drogi widzu, aby wygrać, to napisać na dole w komentarzach, dlaczego to akurat tobie mam wysłać tą pocztówkę. Myślę, że Tydzień po opublikowaniu filmiku sprawdzę wszystkie komentarze i wybiorę dwa najlepsze. Dobrze byłoby, jakbyście pod wiadomością dopisali także swojego maila, bo ułatwiłoby mi to kontakt ze zwycięzcami. Regulamin konkursu znajdziecie na dole w opisie, tak więc nie musicie cofać materiału. I to by było na tyle. Chciałbym bardzo podziękować NRGeekowi za przesyłkę, a także zachęcić Was do obejrzenia naszej rozmowy na jego kanale, a także do zapoznania się z jego kanałem. NRGeek prowadzi kanał o grach multimedialnych, bo nie tylko znajdziecie tam gry komputerowe, ale także i gry na stare oraz nowe konsole. Wejdźcie na jego stronę, obejrzcie filmiki, na pewno się nie zawiedziecie. Ja Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się, na razie.